Dzień dobry. Mówi się, że gra w loterię typu lotto to podatek od marzeń. Ja się nie zgadzam. Moim zdaniem, co najwyżej, to podatek od nieznajomości matematyki, bo z finansowego punktu widzenia jest tylko jedna strategia, która jest w jakikolwiek sposób opłacalna, jeżeli możemy tak w ogóle powiedzieć. Ale zanim o niej, to może najpierw o tym jednym przypadku w historii, który jej przeczy, tej strategii. Mianowicie o przypadku Polaka, który znalazł lukę w zasadach loterii w Irlandii. W maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku mieszkający w tym kraju biznesmen polskiego pochodzenia Stefan Klincewicz postanowił skreślić wszystkie możliwe kombinacje sześciu spośród trzydziestu sześciu liczb. Znalazł sobie do współpracy w tym procederze dwudziestu siedmiu innych inwestorów. Na skreślenie tych wszystkich kombinacji poświęcił pół roku, a potem czekał na odpowiedni moment. Gdy ten moment nadszedł, postanowił kupić wszystkie zakłady. Kiedy organizator loterii zorientował się, że ktoś robi coś takiego, postanowił to utrudnić. Albo ograniczając maksymalną liczbę zakładów puszczonych w jednym punkcie, albo wręcz blokując punkty, w których zauważono, że ktoś takie rzeczy robi. Zapytacie, dlaczego? Dlaczego organizatorzy nie chcieli, żeby ktoś zapłacił za milion dziewięćset czterdzieści siedem tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dwa kupony po pięćdziesiąt pensów każdy? To prawie milion funtów zysku. Ano dlatego, że kumulacja tego dnia wynosiła ponad półtora miliona funtów. Czyli główna wygrana przerastała koszt skreślenia wszystkich kombinacji. I to się po prostu opłacało graczom, ale tak naprawdę opłacało z matematycznego punktu widzenia. Ostatecznie grupa inwestorów kupiła tylko osiemdziesiąt procent wszystkich zakładów, jakie miała przygotowane i dobra, zanim e, opowiem, jak to się wszystko skończyło, zagrajmy w grę.
Zagrajmy w grę, której zasady są bardzo proste. Wy rzucacie taką uczciwą, sześcienną kostką do gry. Ja wypłacam wam tyle złotówek, ile wyrzucicie oczek na tej kostce. Jest tylko jeden szkopuł, musicie zapłacić wpisowe, które wynosi, no nie wiem, trzy czterdzieści, może trzy pięćdziesiąt, może trzy sześćdziesiąt. Któreś z tych. Gracie? Jeśli tak, dlaczego, kiedy, jak długo? Może wam się wydawać, przynajmniej na pierwszy rzut oka, że te drobne różnice we wpisowym niewiele zmieniają, ale tak naprawdę opłacalność gry, różnice w opłacalności gry, które wynikają z tych groszowych zmian, są diametralne. Bo przy wpisowym równym trzy czterdzieści powinniście grać tak długo, jak to tylko możliwe. Przy trzy pięćdziesiąt jakakolwiek dłuższa gra nie ma żadnego sensu, można powiedzieć, że generalnie gra nie ma sensu, a przy trzy sześćdziesiąt nie opłaca się wam wchodzić w takie zakłady. Przynajmniej y, inaczej, jakakolwiek dłuższa gra skazuje was na coraz to większe straty. Dlaczego, zapytacie? Ano dlatego, że tak mówi matematyka. Matematyka w przypadku takich zdarzeń jak na przykład rzut kością pozwala nam obliczyć wartości oczekiwane, a więc możemy obliczyć oczekiwaną wygraną albo stratę w każdym z tych przypadków, a coś, co nosi nazwę prawo wielkich liczb, mówi nam, że szansa na to, że to przewidywanie okaże się bliskie prawdy, rośnie z każdą kolejną rozpoczętą grą. I tutaj dodaję dla jasności, ten odcinek dotyczy gier opartych o losowe, zmienne, niezależne. Wybieranie ponumerowanych kuleczek, rzut kością czy monetą to przypadki takich zdarzeń. Nie łapię się tutaj na przykład za pokera, w którym obok losowości sporo też zależy od gracza. No więc tak, to, że coś jest losowe, myślę, że każdy z nas rozumie niejako intuicyjnie. Niezależność natomiast moim zdaniem potrafi nas zwieść. Mówi ona w uproszczeniu to, że jeden akt pomiaru zmiennej losowej nie wpływa na kolejny akt pomiaru zmiennej losowej, to znaczy wyrzucenie szóstki nie wpływa na prawdopodobieństwo wyrzucenia szóstki w kolejnym rzucie. Liczby z wtorku nie wpływają na to, jakie padną w czwartek, ani na to, jakie padną w sobotę. Owszem, wyrzucenie siedmiu szóstek pod rząd jest mało prawdopodobne, ale to nie oznacza, że nagle szóstka w ósmym rzucie wypadnie z częstotliwością, z prawdopodobieństwem mniejszym niż jedna szósta. To nie jest to samo. Szansa wyrzucenia orła uczciwą monetą to pięćdziesiąt procent. Dla dwóch orłów z rzędu to dwadzieścia pięć procent, a dla dziewięciu mniej niż dwie dziesiąte procenta. Ale prawdopodobieństwo wyrzucenia dziesiątego orła po takim niezwykłym wydarzeniu wciąż wynosi pięćdziesiąt procent. Czym innym jest mało prawdopodobna sekwencja, a czym innym pojedynczy rzut w tej sekwencji.
Czyli po prostu nie jest tak, że po serii orłów prawdopodobieństwo wyrzucenia reszki jest większe, nie jest tak, że jak długo w lotto nie została wylosowana trzynastka, to nagle jest większa szansa, że zostanie wylosowana trzynastka w tym jednym konkretnym losowaniu. Generalnie nie ma jakiegoś takiego silnika w przyrodzie, który dba o to, żeby zawsze te prawdopodobieństwa się zgadzały, jakkolwiek byśmy ich nie liczyli. To jest któreś podejście do poruszenia tego tematu i w dwa tysiące siedemnastym roku znalazłem chyba dobry przykład, który pokazuje, że prawdopodobieństwo nie działa zachowawczo. Koszykarski przykład, więc poznajcie Dawida sprzed ponad trzech lat i jego zdolności montażu. Bardzo pouczającym przykładem byłby w tym miejscu taki myślowy eksperyment, w którym macie desygnować zawodnika do oddania zwycięskiego rzutu osobistego. Zakładając, że rzut osobisty to jest zdarzenie losowe, niezależne, czyli odrzucamy zmęczenie, to co się dzieje w głowie zawodnika, to czy trafił poprzednie rzuty, jeżeli ma ileś procent, to tyle procent ma. I macie do wyboru dwóch zawodników. Jeden trafia osiemdziesiąt procent, czyli średnio cztery na pięć, a drugi zawodnik ma dwadzieścia procent skuteczności w rzutach osobistych, czyli trafia średnio jeden na pięć. Kogo wybieracie? Oczywiście tego, który lepiej rzuca. I powiedziałbym, że to jest raczej dobra i rozsądna decyzja. I to jest logiczne. Co więcej, jeżeli wam powiem, że ja trafiłem cztery rzuty na cztery w tym meczu, a ja spudłowałem cztery na cztery rzuty w tym meczu, to tym bardziej powinniście się czuć utwierdzeni w waszej decyzji. Natomiast jeżeli ktoś wierzy w to, że po wyrzuceniu pięciu orłów w rzucie monetą, oczywiście sprawiedliwą monetą, zaraz wypadnie reszka, bo jest bardziej prawdopodobna, może czuć się trochę skonfundowany. Gdyby rzeczywiście seria orłów zwiększała szansę wyrzucenia reszki i statystyka działała zachowawczo w małej skali, czyli zawsze dążyłaby do pięćdziesięciu procent przy rzucie monetą, to okazałoby się, że gorzej rzucający zawodnik po serii pudeł jest lepszym kandydatem na oddającego decydujący mecz, o meczu rzut, niż zawodnik lepiej rzucający po serii trafień. Ale statystyka zachowawczo nie działa. I dlatego ja, ponieważ mniej więcej taką skuteczność miałem w przygodzie z koszykówką osiemdziesiąt procent, spróbuję teraz oddać zwycięski rzut. Zawsze lubiłem rzucać pod presją. A teraz wróćmy do współczesności i do tej gry z kością, o której mówiłem. Jak to możliwe, że przy wpisowym równym trzy czterdzieści jest absolutnie opłacalna dla grającego, a przy trzy sześćdziesiąt absolutnie opłacalna dla mnie, organizatora? Powiem nawet więcej. To samo możemy powiedzieć o wpisowym równym trzy czterdzieści dziewięć i trzy pięćdziesiąt jeden. A to dlatego, że kiedy mamy do czynienia z losowymi zmiennymi niezależnymi, możemy obliczyć wartość oczekiwaną takiej zmiennej losowej i w przypadku tej gry ta wartość oczekiwana to jest oczekiwana przez Was wypłata. Ile ona wynosi przy rzucie taką sześcienną kostką? trzy i pół.
Wiem, co teraz sobie myślicie, przecież tu nie ma pola, które się nazywa trzy i pół. Nic nie szkodzi. Mówimy tutaj o oczekiwanej, a w pewien sposób średniej wypłacie przy bardzo, bardzo, bardzo wielu rzutach. Liczy się ją w bardzo prosty sposób, tak przy okazji. Mamy jedną na sześć szansę na wyrzucenie jedynki, jedną na sześć szansę wyrzucenia dwójki i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli do każdego możliwego wyniku damy radę przypisać prawdopodobieństwo uzyskania tego wyniku, to teraz wystarczy to prawdopodobieństwo pomnożyć przez ten wynik, a potem wszystkie takie iloczyny zsumować. I to jest wartość oczekiwana zmiennej losowej, niezależnej zmiennej losowej. Bierzemy wszystkie możliwe wyniki, mnożymy je przez prawdopodobieństwa ich uzyskania i sumujemy. Dla uczciwej kości do gry wynikiem jest więc coś, czego na tej kości nie ma. Przynajmniej w pojedynczym rzucie. trzy i pół. Mówiąc inaczej, oczekiwana wypłata w tej grze, o której mówiłem, przy rzucie taką uczciwą kością to trzy pięćdziesiąt. Jeżeli koszt wejścia do gry jest większy, to jest ona opłacalna, mam na myśli gra dla organizatora. Jeżeli jest mniejszy, to jest ona opłacalna dla gracza. I oczywiście może zdarzyć się tak, że ktoś w nieopłacalnej grze wygra albo w opłacalnej przegra. Natomiast ja tutaj mówię, tak jak wspomniałem, o dużej liczbie gier. W momencie, kiedy ta średnia wygrana będzie dążyła do wartości teoretycznej, bo o tym mówi nam tak zwane prawo wielkich liczb, że tego powinniśmy się spodziewać w miarę im dłużej gramy. Mówiąc konkretnie, prawo wielkich liczb stwierdza, że wraz ze wzrostem liczby pomiarów zmiennej losowej mamy coraz większą szansę, że średnia z tych pomiarów będzie bliska, potencjalnie przy nieskończoności równa wartości teoretycznej, oczekiwanej. I od razu z miejsca przepraszam fanów matematyki za to, że strywializowałem trochę prawo wielkich liczb, że nie powiedziałem o silnym i słabym prawie wielkich liczb. Chodzi mi tutaj o to, żeby każdy zrozumiał mniej więcej ideę. Im więcej wykonamy rzutów taką uczciwą kością do gry, tym większa jest szansa, z większym prawdopodobieństwem powinniśmy oczekiwać sytuacji, w której średnia z uzyskanych oczek będzie bliska trzy i pół. Mam nadzieję, że nic nie pomieszałem. Jeżeli pomieszałem, to w tym momencie pojawia się wyjaśniający napis na ekranie, a ja zmierzam do takiej konkluzji, że łącząc te bardzo jednak chyba logiczne i proste prawa matematyki, można powiedzieć na przykład, że dziewięćdziesiąt dziewięć na sto filmów, w których ktoś zdrapuje sto zdrapek, skończy się jego stratą. Ja to policzyłem i ja to zrobiłem. Dwukrotnie, bo to trzeci raz, kiedy nagrywam film na ten temat i za pierwszym i za drugim razem zdrapywałem sto zdrapek.
Filmy na ten temat nie ukazały się wcześniej, bo pierwszy był przegadany, a drugi był wizualnie nieładny i przegadany. W każdym razie w obu przypadkach zdrapywałem sto zdrapek po wcześniejszym obliczeniu, ile przegram w taki sposób. Za pierwszym razem przewidziałem stratę w wysokości pięćdziesięciu jeden złotych, za drugim czterdziestu ośmiu złotych. W pierwszym przypadku przegrałem pięćdziesiąt złotych, w drugim trzydzieści dziewięć złotych. I żeby nie było, nagrania z tego procederu zdrapywania umieszczam w tym momencie jako niepubliczne na moim drugim kanale. Jeżeli chcecie zobaczyć, sprawdzić, jak to wyglądało, linki znajdziecie w opisie. Bo teraz ważne dla tego filmu przynajmniej jest to, jak ja tę stratę obliczyłem. No więc zrobiłem dokładnie tak samo jak z tą kością. Wziąłem prawdopodobieństwa, po-, pomnożyłem przez wygrane i zsumowałem. Skąd znamy prawdopodobieństwa? Tutaj w sukurs przyszła mi strona internetowa organizatora zdrapki. Bo można znaleźć na niej informację, ile w obiegu pozostało zdrapek z konkretnymi nagrodami. Aby więc wyliczyć prawdopodobieństwo tej konkretnej nagrody, trzeba tylko podzielić liczbę zdrapek, które jeszcze nie zostały kupione, a które zawierają taką nagrodę, przez sumaryczną liczbę wszystkich zdrapek w obiegu. A sto zdrapek kupiłem po to, żeby mieć taką, no, zgodnie z prawem wielkich liczb, rozsądną szansę na konkretne, dokładne przewidzenie, obliczenie tej straty. Warto tutaj zwrócić uwagę, że w grach takich jak zdrapki, jak lotto, a więcej zdrapek, więcej zakładów to nie jest większa szansa na wygraną, ale więcej szans na mało prawdopodobną wygraną. Sumarycznie to, co tak naprawdę rośnie i to, co jest istotne, to prawdopodobieństwo, że finalna strata będzie bliższa teoretycznej. Tak należy interpretować prawo wielkich liczb. Nie zrozumcie mnie źle. To jest tak, że ktoś czasami wygrywa i ktoś wygrywa. Moje symulacje komputerowe, bo mój komputer sto milionów razy zdrapał sto zdrapek z takiej puli, z jakiej ja je kupowałem, pokazywały, że mniej więcej jedna osoba na sto, która kupi sto zdrapek, będzie na plus, ale dziewięćdziesiąt dziewięć osób traci. Generalnie zdrapki to nie jest dobra metoda <laughs> zarabiania pieniędzy. No to jest gra, która jest kalkulowana na zysk organizatora. Tak nam mówi matematyka, tak nam mówi statystyka, a lotto? Lotto też. W Polsce prawdopodobieństwo trafienia szóstki wynosi jeden na ponad trzynaście milionów. Co to oznacza? Oznacza to, że grając dwa razy w tygodniu po jednym zakładzie przez pięćdziesiąt lat, szansa na to, że nie wygramy głównej wygranej, wynosi dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt sześć setnych procenta. W tym czasie władujemy w zakłady po obecnej cenie ponad piętnaście tysięcy złotych. Mówiąc inaczej, szansa na główną wygraną przez pół wieku grając w każdym losowaniu z jednym zakładem wynosi cztery setne procenta.
Bardzo mało. W skali globalnej trafiłem na informację, że szansa na bycie trafionym przez piorun w ciągu półwiecza to około pięć setnych procenta. Aby w tym samym czasie, a więc w ciągu pół wieku, mieć pięćdziesiąt procent szans na wygranie głównej wygranej, trzeba by w każdym losowaniu skreślać tysiąc dziewięćset kombinacji przez pięćdziesiąt lat. I dopiero wtedy nasza szansa na uzyskanie głównej wygranej sprowadzałaby się mniej więcej do szansy wyrzucenia orła czy reszki uczciwą monetą. Oczywiście są jeszcze nagrody za trójki, czwórki i piątki. Wygrane są co prawda zmienne, bo zależą od liczby grających, ale trafiłem na informację, że średnio każda złotówka zainwestowana w lotka przynosi sześćdziesiąt dziewięć groszy straty. Więc jest to jeszcze bardziej nieopłacalne niż zdrapki. Oczywiście jest taki próg kumulacji, przy którym każda zainwestowana złotówka przynosi jakiś zysk, czy oczekiwalibyśmy, że przyniesie zysk. I zakładając, że tylko jedna osoba wygrywa główną wygraną, w Polsce to jest próg trzydziestu pięciu do czterdziestu milionów złotych kumulacji. Podkreślam, w momencie, kiedy wygrywa jedna osoba, wtedy ta gra, czy oczekiwana wygrana z każdej złotówki, to jest złotówka z groszami. Jeżeli wygra jedna osoba, jeżeli nie, to znowu jest to nieopłacalne. No generalnie nasze mózgi są bardzo słabe w prawdopodobieństwo. Bardzo łatwo dajemy się zwieść małej szansie na wielką wygraną, nie widząc tego, że bardziej prawdopodobne ścieżki prowadzą nawet nie to, że do mniejszych wygranych, tylko do straconych pieniędzy. I nie ogranicza się to tylko do loterii liczbowych. W każdym razie lotto jest nieopłacalne, przynosi zyski organizatorowi. Mówiąc zyski, mam na myśli przychody na poziomie miliardów złotych, zyski na poziomie setek milionów złotych każdego roku. Zakłady bukmacherskie, bardziej skomplikowana matematyka, można powiedzieć, że no mniej przewidywalna, ale także wszystko jest tam kalkulowane tak, żeby zyskiwał organizator, a więc żeby tracił gracz. I tutaj jeszcze taka osobista wycieczka, bo no ja jestem bardzo negatywnie nastawiony do tego typu gier losowych, które są kalkulowane, przypominam, na stratę grającego, bo wiem, że po pierwsze mogą powodować uzależnienie od hazardu, a po drugie wiem, że zwykle największą część domowych budżetów przeznaczają na takie gry najbiedniejsze gospodarstwa domowe, więc slogany typu, żeby wygrać trzeba grać, albo że to się pomaga szczęściu w ten sposób, moim zdaniem są bardzo nie na miejscu, wysoce nieetyczne. To, że to wszystko jest powiązane z instytucjami publicznymi też no, nie za bardzo mi się, powiedziałbym, podoba, ale to jest takie moje uzasadnione matematycznie myślenie.
A teraz wróćmy do historii tego polskiego inwestora, który skreślił wszystkie kombinacje w irlandzkiej loterii, puścił tylko osiemdziesiąt procent zakładów, bo organizator loterii mu w tym przeszkadzał. No na jego szczęście i dwudziestu siedmiu współinwestorów była zwycięska kombinacja w tych osiemdziesięciu procentach. Na nieszczęście dwie inne osoby ją skreśliły. A więc po wydaniu ośmiuset dwudziestu tysięcy funtów na te zakłady, które udało im się puścić, wygrali pięćset sześćdziesiąt tysięcy. Trzeba jeszcze do tego doliczyć piątki, czwórki i trójki. Sumarycznie wyszło ponad milion sto pięćdziesiąt tysięcy funtów, co po odliczeniu kosztów, podatków i podzieleniu tego na te niemal trzydzieści osób dało zysk netto w wysokości jakichś dziesięciu tysięcy funtów brytyjskich. W latach dziewięćdziesiątych nie było to tak mało, ale czy uzasadniałoby to pół roku skreślania? Eee. Aby nie doszło do podobnych sytuacji w przyszłości, loteria irlandzka jeszcze w dziewięćdziesiątym drugim roku dołożyła trzy kule do puli trzydziestu sześciu, spośród których odbywało się losowanie. Liczba kombinacji wzrosła więc do trzech milionów dwustu sześćdziesięciu dwóch tysięcy sześciuset dwudziestu trzech. Dwa lata później kul było już czterdzieści dwa, a kombinacji pięć milionów dwieście czterdzieści pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt sześć. Najbardziej zabawne, przynajmniej dla mnie w tej całej historii jest to, że Kincewicz potem napisał książkę Win the Lotto, co jest tak naprawdę ironią losu, bo istnieje tylko jeden przepis, który finansowo zabezpiecza nas w kontekście udziału w loteriach. Jeden, jedyny matematycznie uzasadniony. Ponieważ wszystkie one są kalkulowane na stratę grającego, to długofalowo maksymalizujemy stan naszych portfeli, nie biorąc w nich udziału. To już. To jest ta strategia, która najlepiej, z największym prawdopodobieństwem odbije się na waszych finansach. Nie grajcie w loteriach, które są kalkulowane na waszą stratę. Cieszę się, że mogłem pomóc. Do zobaczenia. Do usłyszenia.